Aresztowanie Kamila L., znanego jako Budda, wzbudziło silne poruszenie w polskiej społeczności internetowej. Centralne Biuro Śledcze Policji zatrzymało influencera, oskarżając go o organizowanie nielegalnych gier hazardowych, oszustwa podatkowe oraz przynależność do zorganizowanej grupy przestępczej. Oprócz Buddy zatrzymano również jego dziewczynę oraz 8 innych osób. Podczas czynności zabezpieczono mienie należące do podejrzanych na łączną kwotę około 140 milionów złotych, w skład czego wchodziło 51 samochodów, nieruchomości, a także blokady na rachunkach bankowych na kwotę ponad 77 milionów złotych. Wśród nich miała znaleźć się pani Iwona z województwa opolskiego. Według doniesień Nowej Trybuny Opolskiej, kobieta do tej pory nie otrzymała obiecanego domu. Problem jest tym większy, że wydała ona znaczną sumę pieniędzy na przygotowanie działki. Kupiłam działkę gruntową, która kosztowała 150 tysięcy złotych. Uzbroiłam ją w prąd, wykonałam przyłącz kanalizacyjny, wykopałam studnię. Za 30 tysięcy złotych wybudowałam betonową płytę, dopasowaną wymiarami pod dom, mówiła w rozmowie z dziennikiem. Zatrzymanie Adama U., członka zarządu wydawnictwa sprzedającego e-booki jako losy w loterii, wpłynęło na realizację projektu. Mężczyzna był odpowiedzialny za koordynację wszystkich działań, jednak obecnie nie może wywiązać się z obowiązków. Dom znajduje się w Paczkowie, gdzie utknął na etapie transportu. Pani Iwona w rozmowie z Nową Trybuną Opolską zaznaczyła, że wierzy w szczere intencje Buddy i jego współpracowników. Uważa, że nie chcieli jej oszukać. Jestem przekonana, że Budda i jego współpracownicy nie chcieli mnie oszukać. Chcieli podarować mi ten dom. Mieliśmy kontakt dosłownie do ostatniego dnia. Dom byłby mój, zabrakło jednego dnia. Niestety, znalazłam się teraz w bardzo trudnym położeniu. Nie mogę przewieźć mobilnego domu na swój teren, bo nie jestem jego właścicielką, podsumowała.